Wieczorne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Kamila Korzeniowska.
Dobry wieczór, zapraszam na najważniejsze informacje z naszego regionu. Kolejny przejaw ekologicznej dyktatury Brukseli. Parlament Europejski przegłosował poprawki do pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć, obejmujące wszystkie gałęzie transportu oraz budynki mieszkalne. Wprowadzone zmiany uderzą w kieszenie wszystkich Europejczyków, w tym oczywiście nas, Polaków. Swój sprzeciw wobec takiej polityki Unii Europejskiej wyrazili politycy Zjednoczonej Prawicy, a dziś także opolscy działacze Konfederacji Wolność i Niepodległość. Maciej Wójtowicz.
Ekologiczny radykalizm i związana z nim presja ze strony Unii Europejskiej narasta. We wtorek Parlament Europejski pod pretekstem troski o klimat przegłosował kolejne części pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć. Nowe unijne przepisy zakładają zmiany w europejskim systemie handlu emisjami, regulującym ilość C O dwa emitowanego przez poszczególne firmy. W wyniku ostatniego głosowania drakońskimi limitami obciążono kolejne branże, w tym transport lotniczy, morski oraz lądowy.
Za dwa trzy lata spodziewajcie się Państwo podwojenia cen biletów. Macie siedzieć, nie latać. Macie być w domu, ewentualnie zdalnie e, pracować. Włączono żeglugę morską. Proszę Państwa, my teraz sprowadzamy między innymi gaz. Cała Unia Europejska spoza Unii Europejskiej, e, gdzie ten gaz między innymi będzie obciążony dodatkowymi opłatami właśnie E T S-owymi. Średnio taki załadunek dodatkowo będzie kosztował około piętnastu milionów euro.
Powodem przyjęcia nowych pakietów Fit for pięćdziesiąt pięć jest chęć zmniejszenia emisji dwutlenku węgla na terenie Unii Europejskiej aż o pięćdziesiąt pięć procent do dwa tysiące trzydziestego roku. Dodatkowo ma powstać kolejny system E T S dwa, nakładający opłaty na paliwa wykorzystywane w transporcie drogowym oraz te służące do ogrzewania budynków, a to uderzy w każdą rodzinę.
Wiecie, że na systemie E T S zarabiają firmy z rajów podatkowych na Kajmanach czy Bermudach. Zresztą Europa odpowiada za tylko około dziewięć procent emisji C O dwa. I nawet jeśli my zredukujemy o jeden procent emisję ogromnym wysiłkiem, dopłacając do, nas-, do naszych rachunków za energię i odpuszczając sobie wakacje, to jeśli Chiny podniosą emisję o dwa procent, wysiłek pójdzie na darmo.
Sprzeciw wobec takiej polityki rujnującej gospodarkę i kieszenie Europejczyków wyrazili dziś opolscy działacze Konfederacji Wolność i Niepodległość.
Fit for fifty-five Godzi przede wszystkim w interes narodowy Polski. Godzi w kieszeń każdego Polaka, godzi również w kieszeń każdego Europejczyka.
Wszelkie koszty unijnej ekologicznej dyktatury poniosą i poważnie odczują wszyscy Polacy, zwłaszcza ci najbiedniejsi.
sto osiemdziesiąt dziewięć miliardów euro. Drodzy Państwo, to jest ponad osiemset siedemdziesiąt miliardów złotych. Tyle pieniędzy zostanie wyciągniętych z naszych, e, kieszeni, z państwa kieszeni, z kieszeni każdego Polaka, tylko dlatego, że będzie jechał do pracy, będzie jechał do lekarza, będzie jechał na zakupy.
Sam system E T S w Polsce wprowadzono już w dwa tysiące ósmym roku za czasów i z inicjatywy rządu Donalda Tuska. Kolejne kroki w tym kierunku podjął gabinet Ewy Kopacz, co dziś skutkuje drakońskim wzrostem cen energii dla firm i użytkowników indywidualnych. Mimo to Koalicja Obywatelska do dziś nie zmieniła swoich założeń w polityce energetycznej. Aż dwudziestu dwóch posłów polskiej opozycji z Koalicji Obywatelskiej oraz Lewicy poparło radykalizację pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć. Przeciwni unijnemu pomysłowi byli wszyscy posłowie Zjednoczonej Prawicy.
Platforma, P S L głosuje przeciwko wam. W Parlamencie Europejskim głosuje przeciwko wam. Przeciwko waszej perspektywie na życie, waszym możliwościom tra-, ko-, y, y, przemieszczania się, waszym możliwościom decydowania o tym, co chcecie państwo jeść, jak chcecie państwo żyć, jak chcecie się państwo ubierać. Powtarzam, jeżeli nie daj Boże wygrają, to będzie jeszcze szybciej realizowane. Jeżeli wygra Prawo i Sprawiedliwość, na pewno nie dopuścimy do tego, żeby te utopijne, złe, niekorzystne z punktu widzenia każdego Polaka, Polki i Polaka rozwiązania weszły w życie.
Do świadomości eurokratów wciąż nie dociera, że przyjęte przez nich formy walki z globalnym ociepleniem rujnują europejską gospodarkę i pustoszą portfele setek milionów obywateli. Wszystko wskazuje na to, że co najmniej do przyszłorocznych wyborów do Parlamentu Europejskiego nic się pod tym względem nie zmieni. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.
Kryzys demograficzny i wykluczenie komunikacyjne to tematy poruszone w debacie podczas Kongresu Polska Wielki Projekt, zorganizowanego dziś w Prudniku. W spotkaniu z samorządowcami wziął udział wiceminister obrony narodowej Marcin Ociepa, który zaznaczył, że silne regiony to silna Polska. Wiktoria Katus.
W Prudniku odbył się kongres Polska Wielki Projekt. Debata dotyczyła tematów ważnych dla rozwoju województwa opolskiego. Lokalne problemy mają bowiem wpływ na funkcjonowanie całego kraju, dlatego samorządy mogą liczyć na stałe wsparcie rządu Zjednoczonej Prawicy.
Na Polskę składają się takie województwa jak województwo opolskie, a na województwo opolskie takie miasto i taki powiat jak powiat prudnicki. I dlatego tak ważne jest organizowanie konferencji rozwojowych o perspektywach rozwojowych całego kraju. Dzisiaj skala wsparcia finansowego dla samorządów, dla Polski lokalnej jest bezprecedensowa. Powstają drogi, kanalizacje, mosty, Nowe miejsca pod inwestycje gospodarcze. To wszystko sprawia, że ludzie będą pozostawać tutaj.
Pierwszym z tematów poruszonym przez samorządowców był kryzys demograficzny, szczególnie dotkliwie odczuwalny na Opolszczyźnie. W Kietrzu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odnotowano siedemdziesiąt urodzeń, zgonów było dwa razy więcej. Problemy demograficzne to zmora wielu gmin i powiatów naszego regionu.
Wydaje mi się, że to jest taka zupełnie naturalna dla młodego człowieka ciekawość świata, ciekawość nowych ludzi, potrzeba nowych doznań i szuka się tego zwykle poza tym miejscem, z którego się wyszło. Ale liczę też na to, że w przypadku większości z nich, czy niektórych z nich, przyjdzie taki moment, kiedy to zakorzenienie okaże się ważniejsze i będą chcieli wrócić.
Duże ośrodki mocno wysysają mieszkańców z naszego regionu. My ich szkolimy, dzieci chodzą do żłobka, do przedszkola, do szkoły podstawowej, potem szkoły średniej. My wszyscy się składamy na ich wykształcenie, a potem z gotowego człowieka korzysta duża aglomeracja.
Drugim z zagadnień, nad którym pochylili się uczestnicy konferencji, było wykluczenie komunikacyjne, które niezaprzeczalnie jest również wykluczeniem społecznym. Władze Prudnika zwracają uwagę na główny powód tego problemu.
To wykluczenie komunikacyjne jest związane właśnie z brakiem przemysłu i jeżeli ten przemysł wróci na właściwe tory w naszym mieście, to pojawi się potrzeba lepszej komunikacji naszego regionu i myślę, że tu jest główny problem tego wykluczenia.
Jednym ze sposobów walki z tym zjawiskiem są programy takie jak Rządowy Fundusz Rozwoju Przewozów Autobusowych, potocznie nazywany P K S plus.
Samorządy w przypadku tych komunikacji mogą liczyć na dopłaty trzy złote i tylko dziesięć procent własnego wkładu będą potrzebowały do tego, aby te linie utrzymywać, więc jest to duże dofinansowanie. Mówimy tutaj o poziomie województwa i to jest skala ponad dwudziestu ośmiu milionów złotych.
Nowe miejsca pracy i sprawna komunikacja lokalna to czynniki, które mogą zatrzymać lub ściągnąć z powrotem młodych ludzi do rodzinnych miejscowości. Wiktoria Katus, Kurier Opolski.
Ból w klatce piersiowej, duszność czy osłabienie to niektóre z symptomów zawału serca. W ubiegłym roku w naszym regionie na oddziały kardiologiczne trafiło blisko dziewięć tysięcy osób. W trwającym właśnie tygodniu chorób serca przypominamy, jak dbać o swoje zdrowie. Małgorzata Lis-Skupińska.
Pan Paweł trafił do szpitala z zawałem serca dwa miesiące temu.
Później mi tam coś robili, ale dokładnie nie wiem co. <laughs> Jakieś sprężynki tam dawali do środka.
osiemdziesięciotrzyletni pacjent czuje się już lepiej, ale niezbędna jest kompleksowa opieka, by wrócił do pełni sił. Pacjentów z chorobami układu sercowo-naczyniowego przybywa. Za główną ich przyczynę uważa się chorobę otyłościową.
To jest problem, który dotyka już najmłodszych pacjentów, bo ta choroba pokazuje, że i pozwala nam stwierdzić, że Blaszka miażdżycowa rośnie wraz z człowiekiem, który dorasta, jeżeli nie zmieni swoich nawyków i potem konsekwencje są jakie są, czyli zawał mięśnia sercowego, udar i miażdżyca tętnic kończyn dolnych.
Do profilaktyki i leczenia chorób serca należy podejść kompleksowo, zmieniając styl życia.
Przede wszystkim zdrowe żywienie. Tutaj zdrowe żywienie pozwala nam już właśnie kontrolować czy to stężenie lipidów w surowicy, czy to ciśnienie tętnicze, również kontrolę glikemii, która również jest bardzo istotnym czynnikiem dbania o zdrowy układ sercowo-naczyniowy. Kolejnym takim bardzo istotnym elementem to jest oczywiście aktywność fizyczna.
W Opolu pacjenci po zawale serca mają zagwarantowaną szybką wizytę u kardiologa, dietetyka i rehabilitację kardiologiczną w ramach programu K O S Zawał, czyli kompleksowej opieki po zawale mięśnia sercowego.
Cała rehabilitacja trwa, e, można powiedzieć, dwadzieścia kilka dni roboczych, więc to jest ponad miesiąc intensywnych ćwiczeń. Oczywiście wszystko jest uzależnione od tego, w jakiej formie jest pacjent. E, zawały mamy, wiemy, różne, w związku z tym my też różnie do pacjentów podchodzimy.
Od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku program K O S Zawał ma być obowiązkowo realizowany w każdym ośrodku leczącym zawał w Polsce. Jak mówią sami pacjenci, dzięki takiej rehabilitacji szybciej wracają do zdrowia.
I raz, dwa, trzy, cztery.
Zdecydowanie lepsza kondycja. W tej chwili ja czuję się naprawdę wyśmienicie już. Prawie że tak jak było przed zawałem.
Na Opolszczyźnie pacjenci kardiologiczni mogą znaleźć pomoc w trzydziestu dwóch poradniach i w czterech szpitalach.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pięćdziesiąt pięć tysięcy pacjentów skorzystało z wizyt w poradniach kardiologicznych, e, oraz pięć i pół tysiąca pacjentów z wizyt na oddziałach kardiologicznych.
W ubiegłym roku na oddziałach kardiologii w naszym regionie leczono blisko osiem tysięcy sześćset pacjentów. To ponad tysiąc sto osób więcej niż rok wcześniej. Małgorzata Lis-Skupińska, Kurier Opolski.
Oglądają Państwo Kurier Opolski, a teraz dalsze informacje w skrócie. Zapraszam. Około godziny piątej nad ranem zawaliła się ściana w domu wielorodzinnym w Białej Nyskiej. Budynek zamieszkiwały dwie rodziny. Katastrofa budowlana miała miejsce przy ulicy Parkowej. Jedna ze ścian runęła, gdy lokatorzy pogrążeni byli we śnie. Na szczęście nikt z nich nie ucierpiał, a gmina Nysa otoczyła ich opieką. Władze Nysy przygotowały mieszkania zastępcze dla ośmiu osób z dwóch rodzin. Szczegóły na portalu opole kropka t v p kropka p l. Politycy Prawa i Sprawiedliwości rozpoczynają wielką ofensywę programową. W trasę ruszają między innymi prezes Jarosław Kaczyński i premier Mateusz Morawiecki, a Opolszczyznę odwiedzi minister Przemysław Czarnek. Szef resortu edukacji i nauki, który jest zarazem opiekunem struktur PiS na Opolszczyźnie, spotka się w niedzielę z mieszkańcami Nysy. To element akcji Polska jest jedna, inwestycje lokalne, realizowanej przez Prawo i Sprawiedliwość.
Piąty nabór wniosków o dofinansowanie w programie Mój Prąd zostanie uruchomiony w sobotę o godzinie dziewiątej. Przypomina Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Program rozszerzono o dofinansowanie do pomp ciepła i kolektorów słonecznych na ciepłą wodę. Przeznaczamy największe w historii wsparcie dla rolnictwa, poinformował w piątek w imieniu rządu premier Mateusz Morawiecki. W ramach przyjętych rozwiązań między innymi producenci pszenicy otrzymają dopłaty do tysiąca czterystu złotych do tony tego zboża. W piątek na nadzwyczajnym posiedzeniu Rady Ministrów przyjęliśmy kilka rozporządzeń i projekt ustawy, który wiąże się z naszymi zobowiązaniami wobec rolników. Przekazał premier, cytowany przez portal Opole T V P kropka P L. Zamknięte biuro poselskie i brak informacji o godzinach jego dostępności. Tak prezentuje się działalność poseł Lewicy Marceliny Zawiszy na Opolszczyźnie. O tym, co dzieje się z biurem parlamentarzy- parlamentarzystki, jak jej działalność oceniają partyjni koledzy, w materiale Jakuba Słupeckiego.
Opuszczone rolety antywłamaniowe, brak informacji o godzinach otwarcia. Tak wygląda dziś biuro poselskie Marceliny Zawiszy z Lewicy, znajdujące się przy ulicy Polskiego Czerwonego Krzyża w Opolu. Pomimo że na oficjalnej stronie pani poseł widnieje informacja o dostępności biura od poniedziałku do piątku w godzinach dziewiąta piętnasta, kontakt w tym miejscu z parlamentarzystką i jej pracownikami jest niemożliwy. Już kilka miesięcy temu na ten problem zwracał uwagę przewodniczący Lewicy w naszym regionie.
Pani posłanka Zawisza jest członkiem partii Razem. Została tutaj delegowana do posłowania blisko cztery lata temu. Te relacje z panią poseł, jeśli mam być szczery, są na tą chwilę zerowe.
Mimo że biuro nie działa, poseł Marcelina Zawisza zatrudnia w nim na koszt Sejmu jednego pracownika. Jak twierdzi, tu cytat, nie ma on obowiązku pracować w biurze, tym bardziej, że większość rzeczy można w dzisiejszych czasach załatwiać zdalnie.
Są organizowane spotkania na konkretne godziny, tak żeby ludzie też nie tracili swojego czasu, żeby mogli przyjść po prostu na konkretną godzinę i mieli pewność, że to spotkanie się odbędzie, ponieważ wiadomo, że posłowie i posłanki mają różne zadania.
Rozgoryczenia takim podejściem do sprawy regionu i jego mieszkańców nie ukrywają przedstawiciele lewicowej młodzieżówki, którzy ideowo i jak podkreślają non-profit działają na rzecz partii.
Byłem w czasie kampanii posłanki Zawiszy od samego początku do samego końca, bo aż do wieczoru wyborczego. I no, jeżeli chodzi o drugi raz, to na pewno bym już nie pomógł. Tak samo będę apelować do przedstawicieli mojej młodzieżówki. Oczywiście wytłumaczę dlaczego. Mówię to już nawet nie, nie z tego względu, że jestem przedstawicielem Lewicy, młodzieżówki Młodej Lewicy, tylko z perspektywy wyborcy, który też na nią głosował. No, drugi raz zagłosować, jeżeli bym miał, no to już na pewno na kogoś innego.
Marcelina Zawisza dziś była w Opolu i przeprowadzała interwencję poselską w Zespole Szkół Specjalnych. Zdaniem działaczy Lewicy to rzadkość, gdyż na co dzień nie tylko osobisty kontakt z panią poseł, jak i skorzystanie z usług jej biura jest bardzo utrudnione. Sama zainteresowana przekonuje, że w większości sytuacji wystarczy kontakt mailowy lub telefoniczny.
Polecam serdecznie korzystać z telefonu, my zawsze odbieramy, zawsze odzwaniamy, jeśli nie możemy, ponieważ mamy jakieś inne obowiązki. Osoby, które korzystają z maili, serdecznie zachęcam. Ja korzystam z maila służbowego, czyli marcelina kropka zawisza małpa sejm kropka p l.
Marcelina Zawisza należy do partii Razem. Pochodzi z Katowic, od lat mieszka w Warszawie, a na Opolszczyźnie najbardziej aktywna była, gdy jako tak zwana spadochroniarka ubiegała się w dwa tysiące dziewiętnastym roku o mandat poselski. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Tułowickie Nadleśnictwo poszukuje dewastatora, który niszczy myśliwskie ambony, blokując tym samym leśne drogi dojazdowe. Taka bezmyślność nie tylko generuje olbrzymie straty, zagraża także bezpieczeństwu przebywających w lesie osób, jak i samego drzewostanu. O szczegółach Maciej Wójtowicz.
Tułowickie Nadleśnictwo stało się miejscem działań lokalnego wandala.
Od dłuższego czasu mamy problemy z osobami, które wywracają i uszkadzają urządzenia łowieckie na naszym terenie. Należy to rozpatrywać w kilku wątkach. Pierwsze to są straty finansowe dla kół łowieckich, które te urządzenia stawiają. Dodatkowo myśliwi są zobowiązani do walki z afrykańskim pomorem świń, czyli z A S F, i te urządzenia łowieckie są do tego celu też wykorzystywane.
Dodatkowo zawalone myśliwskie ambony i pnie drzew blokują drogę leśnikom oraz spacerowiczom. Działania tułowickiego dewastatora wpływają również negatywnie na bezpieczeństwo, utrudniając dojazd służbom ratunkowym, zarówno do osób poszkodowanych, jak i będących częstym zjawiskiem w okresie wiosenno-letnim pożarów lasów.
Musimy poświęcić trochę czasu, te cenne minuty uciekają nam na to, żeby to drzewo przeciąć i usunąć je na bok i kontynuować jazdę. W skrajnych przypadkach, kiedy jedziemy dużym związkiem taktycznym na kilka wozów, nie jesteśmy w stanie usunąć tej przeszkody, musimy zawracać, a każdy, kto był w lesie, wie, że te drogi, te dojazdy pożarowe, te drogi leśne są na tyle wąskie, że manewrowanie takimi ciężkimi, strażackimi samochodami jest naprawdę trudne.
A jak wiadomo, im dłuższa akcja gaśnicza, tym większe straty dla opolskiego drzewostanu. Te poniesione przez lokalne koła łowieckie, a będące skutkiem bezrefleksyjnego wandalizmu, szacuje się na kilka tysięcy złotych. Wszystko wskazuje, że winowajca zniszczeń działał w pojedynkę, lecz jego motywy nie są znane. Tułowickie Nadleśnictwo podjęło już próbę ujęcia sprawcy. I tu z pomocą przychodzą zdobycze współczesnej myśli technicznej.
Zostały w lesie zamontowane chociażby fotopułapki, które być może umożliwią nam zidentyfikowanie sprawców tego typu zdarzeń.
Złapanie tułowickiego wandala wydaje się więc być tylko kwestią czasu. Gdy już zostanie on zidentyfikowany, być może dowiemy się, czy za jego czynami stało cokolwiek więcej niż zwykła bezmyślność. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.
Wraz z przyjściem wiosennego ciepła rozpoczął się sezon na jednoślady. Trzeba jednak pamiętać o zasadach bezpieczeństwa w trakcie ich użytkowania, zwłaszcza jeśli chodzi o hulajnogi elektryczne. Na to zwracała dziś uwagę opolska policja, a o szczegółach Agata Piwczyńska.
Hulajnogi elektryczne są stosunkowo nowym środkiem transportu. W ostatnich latach widzimy ich jednak coraz więcej na ulicach, a przede wszystkim chodnikach naszych miast, dlatego warto znać zasady i przepisy poruszania się takim środkiem transportu. Jeszcze niedawno regulacji w tym zakresie brakowało, ale luka prawna została już uzupełniona.
Musimy mieć odpowiednie uprawnienia, czyli osoba, która jeszcze nie ma prawa jazdy, to powinna mieć przynajmniej kartę rowerową. Bez uprawnień niestety nie możemy się tym poruszać. Obowiązują, czy są określone w kodeksie drogowym dokładnie zasady, na jakich możemy się poruszać tym, tym pojazdem.
Hulajnogą możemy poruszać się na drodze, jeżeli dozwolona prędkość na niej nie przekracza trzydziestu kilometrów na godzinę. W innych przypadkach powinniśmy korzystać ze ścieżki rowerowej. Jeśli takowej nie ma, możemy jechać po chodniku, pamiętając przy tym, że to pieszy ma pierwszeństwo, a prędkość jednośladu powinna być dostosowana do tempa poruszania się przechodniów. Po skończonej jeździe hulajnogę zostawić możemy na trotuarze i tu jednak obowiązują zasady, których trzeba się trzymać.
Obowiązkiem użytkownika hulajnóg elektrycznych jest pozostawianie jej w sposób bezpieczny. Jeśli zostawiamy ją na przykład na chodniku, pamiętajmy o tym, aby zostawić ją przy krawędzi tego właśnie chodnika z minimalnym odstępem półtorej metra, tak aby właśnie ruch pieszych czy też innych użytkowników dróg odbywał się w sposób prawidłowy.
Ważna jest kultura na drodze i odstawianie sprzętu w odpowiedni sposób. W innym przypadku interwencję może podjąć Straż Miejska.
W przypadku pozostawienia pojazdu w sposób nieprawidłowy, czyli takich, że blokuje ona ruch pieszych na chodniku, takie hulajnogi są odholowywane na koszt właściciela.
Przypadków nieodpowiedniego pozostawienia hulajnóg wciąż niestety nie brakuje.
Bardzo często pod moją bramą leży hulajnoga i nie da się wyjechać z domu.
Leżą tak, wie pani, w nieodpowiednich miejscach, na przejściach. Dziecko idzie, potknie się, czy wieczorem po prostu nie widzi. Nie jestem za tym ogólnie. Za szybko jeżdżą.
W ubiegłym roku tylko w Opolu odnotowano dwadzieścia kolizji z udziałem użytkowników hulajnóg elektrycznych. Za nieprzestrzeganie zasad grożą wysokie mandaty nawet do dwóch i pół tysiąca złotych. Agata Piwczyńska, Kurier Opolski.
W wieczornym wydaniu Kuriera Opolskiego to wszystko. Jutro o godzinie dziesiątej zapraszam Państwa na program W Centrum Uwagi, a na nasz pierwszy serwis informacyjny o godzinie dwunastej trzydzieści. Spokojnej nocy, do zobaczenia.